Dziś poznamy leżaczek z funkcją bujania FINIO. Jego złożenie jest bardzo proste. Oto elementy zestawu. Dwie płozy, dwanaście śrub, cztery metalowe zaślepki, dwie małe i dwie duże tulejki, klucz imbusowy, dwa pręty łączące płozy, dwa plastikowe wsporniki, rama siedziska, rama oparcia, pokrowiec z pasami bezpieczeństwa. Do montażu leżaczka będziemy potrzebować też śrubokręta krzyżakowego. Okej, zaczynamy! Za pomocą tych śrub i klucza mocujemy plastikowe wsporniki do płóz. Teraz potrzebujemy tych śrub. Montujemy nimi metalowe pręty do płóz. Następnie wsuwamy metalowe ramy, górną oparcia i dolną siedziska we wsporniki, aż zadziałają zatrzaski. Pokrowiec nadaje się do prania w pralce. A oto jak go zakładamy. Nasuwamy pokrowiec na oparcie od góry i od razu płynnie nakładamy dolną część pokrowca na siedzisko. Na koniec napinamy pas pod siedziskiem leżaczka i zapinamy zamek. Leżaczek zmontowany. Aby ustawić nachylenie oparcia leżaczka, wciskamy jednocześnie przyciski po bokach. Możemy ustawić oparcie w pozycji leżącej lub półleżącej. Przekręcając nóżki pod płozami, możemy zablokować lub odblokować funkcję bujania. Leżaczek jest wyposażony w trzypunktowe pasy bezpieczeństwa. Aby zabezpieczyć dziecko, przewlekamy pasy biodrowe przez pas krokowy i zapinamy klamrę. Musi się zatrzasnąć. Pasy bezpieczeństwa należy dopasować za każdym razem. To proste. Przesuwamy pas w plastikowych sprzączkach na pasek biodrowych, a gdy dziecko podrośnie, płozy FINIO z powodzeniem połączymy z krzesełkiem FINI. Jak to zrobić? Demontujemy leżaczek, postępując odwrotnie niż w przypadku montażu. Z krzesełka FINI usuwamy pasy i tackę. Odkręcamy dolne części nóg, pozostawiając ich górne elementy i podnóżek. W miejscach, gdzie znajdowały się pręty, montujemy za pomocą śruby metalowe zaślepki. Teraz potrzebujemy tej śruby, dużej tulei i klucza.
Za ich pomocą mocujemy płozę do tylnej nogi krzesełka FINI. Zakrzywiona powierzchnia tulei powinna dotykać płozy, a płaska powierzchnia nogi krzesełka FINI. Upewnij się, czy metalowe zaślepki znajdują się po wewnętrznej stronie krzesełka. Teraz potrzebujemy tej śruby, małej tulei i klucza. Za ich pomocą przymocujemy płozę do przedniej nogi krzesełka. Zakrzywiona powierzchnia tulei powinna dotykać płozy, a płaska powierzchnia nogi krzesełka FINI. Tak prezentuje się prawidłowo zmontowane krzesełko FINI z płozami. Prawda, że stylowo? Powodzenia!